Dobra, może idziemy teraz od tyłu dla...
Od góry?
No.
TOC to entry team. Suspects have dug in and may have planted traps. Move with extreme caution.
Brawo. Motherfucker.
Jest na dole na pewno. Na pewno jest w tej piwnicy ktoś, kurwa.
No.
Tak, pod te drzwi położę klina od razu. Pierdolę. A też mam, kurwa, założoną, kurwa, rączkę pod lufą, a trzyma za lufę, kurwa, nie? Ciebie to samo.
Pułapki nie ma. Chyba. Nikogo też nie ma. Ale no spokojnie, czekaj. Nie ma.
Dobra, tam trzeba patrzeć na ten dół też, nie? Bo tam na wprost jest schody w dół są, nie?
Mhm. Mhm.
Jeden leży. Kurwa, znowu dostałem w chuj. No ja pierdolę. Leży.
Nie osiągnięto celu. Nie aresztowaliśmy go.
Czyli to był ten, kurwa.
Zajebałem go. No.
Czekaj, tu jest granat.
No na dole dalej coś tam pierdoli.
Czekaj, muszę tutaj przyciąć drut.
Lead to TOC. Got a suspect down. Got him.
TOC to entry team. Continue with your mission.
Co jest, kurwa? Dobra, idę na zewnątrz, na taras.
TOC reporting. Continue with your mission.
Aresztowałeś tam tego cwela drugiego?
Tak.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Na tarasie wchodzę przez inne drzwi do środka. Miał broń tu jakąś, kurwa?
No właśnie nie widziałem.
Ci obiadam.
Dobrze.
Dobra. Szukaj dokumentu, bo to gdzieś powinny być jeszcze dokumenty, kurwa.
Na dół.
Dokumenty? Bo wy są niżej znowu.
Idę na dół.
Dobra, idę za to. Teraz to możemy już iść szybko, bo już wiedzą, że tu jesteśmy, kurwa.
Osiągnięto tylko... Koniec, koniec! A to dobra, jeszcze ten.
Czekaj, czy ja go...
Zabezpiecz dowody, no.
Ja leży, leży, leży.
Lead to TOC. Suspect is bleeding out, needs medical aid.
I pistolet leży obok.
Element, this is TOC. EMTs and trailers are standing by.
Trzeba, jeszcze trzeba znaleźć dokumenty. Są dokumenty.
Entry team to TOC.
This is TOC.
Dobra.
Making it safe.
If any of you thought today went well, we'll need to schedule a visit with Doc.
Police, hands up!
Situation defused. Head to debrief.
Ty zrobiłeś OK, czy się samo wyłączyło?
Nie, samo.
Wow.
<laughs> Jeee, kurwy syny.